Ostatni podpunkt, podpunkt F. To już działamy tak jak w poprzednich przykładach. Jeżeli dalej macie problem albo nie oglądacie poprzednich przykładów, koniecznie do nich wróćcie, tam tłumaczę, co skąd się bierze, a tu już tylko działamy. Wiemy, jak boki podpisać. Podpisałem tak, że wiadomo, przeciwprostokątna jest największa i już tylko stosujemy sobie wzór. Tak, i mamy tutaj 49, tu już lecimy bardzo szybko. Podnosimy. Jest plus, my odejmujemy. Czyli mamy 625 minus 49, a kwadrat równa się 576. Obustronnie pierwiastkuję, bo był kwadrat. A równa się pierwiastek z tej wartości, a równa się po prostu 24 i jest też odpowiedź.